Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na prośbę jednego z widzów nagrywam dzisiaj materiał na temat tego, jak podpiąć wózek boczny Velorex pięć sześć dwa do Jawy. Pozdrawiam serdecznie Jarka, który jest inicjatorem tego nagrania. Będzie składał taki sam zestaw. Czy to będzie Jawa sześć trzy cztery, czy to będzie sześć trzy osiem. Te ramy mają w tych samych mo-, miejscach punkty mocowania wózka bocznego. Pokażę pokrótce, jak to zrobić. Tak, zacznijmy może od początku. Mamy z przodu w miejscu mocowania gmola. Niestety gmol przy zestawie w oryginale nam nie wejdzie z racji tego dolnego mocowania. Gmol trzeba by było ciąć w tym miejscu. O, tutaj. Mocujemy to na czterech śrubach razem z mocowaniem silnika. I tam jest taka centralna śruba, tuleja gumowo-metalowa. I teraz tak, dolne mocowanie wózka tutaj regulujemy zbieżność. I mamy pierwszy odciąg. Tak, mocujemy go w takim miejscu tutaj właśnie mocowanie górne gmola. Można je zamontować i do środka, można je zamontować i do zewnątrz. Nie ma tutaj jakiejś reguły, że musi być tak czy tak. Jeżeli ktoś chce gmola właśnie ciąć i sobie go z powrotem zamontować, to może zrobić to w ten sposób, jak jest tutaj. Można też zamontować z przodu. Mamy dalej środkowe mocowanie. Ono przechodzi tutaj przez ten otwór za stopkami. Przechodzi na wylot tutaj. W tym miejscu dokręcamy. I tutaj też jest tuleja gumowo-metalowa w środku, w tym pałąku. Skręcamy to sobie i później mamy jeszcze tylne mocowanie. Mocujemy je albo w miejscu śruby amortyzatora, tak jak jest tutaj, albo ten otwór jest też przystosowany, tylko że nie w każdej ramie on jest. Szczególnie w starszych ramach tego może brakować. Ten otwór jest do mocowania tylnego odciągu. Tak jak mówię, możemy zamontować też, tak jak jest śruba tutaj amortyzatora, zamiast tej śruby zamocować właśnie tylne mocowanie odciągu. Musi być tego rodzaju dźwigienka od linek hamulca, bo ta góra ciągnie tył, a tutaj linka i jeszcze w podnóżku musi być taki o właśnie taka blokada na linkę. I ta linka sobie idzie dookoła po ramie do hamulca w kole. Tutaj hamulca nie ma, będę musiał zdjąć koło, zobaczyć, czego tam brakuje i uzupełnić to. Kupić linkę, także parę rzeczy tutaj brakuje. I to tyle właściwie.